Witajcie w kolejnym odcinku. Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Szalona Aga.
Szalona Aga, a potem jeszcze szalona Karolina. Dodam Karolinę dzisiaj.
Dobra, to ja jestem, jestem Agata, a to jest gość naszego programu, e, Karolina.
Tak, dodamy. Jestem Karolina. Karolina! No Karolina! Ja się teraz dołączam.
No mówię, a to jest nasz gość naszego programu.
Karolina Godzińska.
No właśnie. Dobra, e, e, Karolina, pokaż, jakie dostałeś prezenty od widzów.
Od ciebie.
Dobra, nie, nie. Mówi, że mi, mi się nie podobają.
Więc tak.
Przeczytaj swoje ten, przeczytaj swoje y, w ogóle.
Dostałam konfetti. Dostałam gołą babę, nie wiem od kogo, ale ktoś jest upośledzony i zboczony na pewno. I już wiem, kto jest zboczony i upośledzony.
<laughs> Ja? Niedługo będziemy mieli nowe serię Omega.
Na pewno. Torebkę, torebkę, bardzo dużą.
Przeczytaj wszystkie twoje zadania.
U, ten sekret, sekretnik należy do...
Leży do... Pisze się.
Do, dobra. <clears throat> Pisz kochanego chłopaka, opisz. Weźcie! Tego nie było, ja to wycofuję. Ja to usuwam. Dobra. Miejsce na wpisy.
Chcesz ode mnie?
Dobra. Nazwij twoją ulubioną, ulubioną porę.
Ulubioną.
Zima.
<laughs> Okej, niech ci będzie.
Bo lepiej bałwana i dostaję prezent. Wrócę do początku i ponumeruj.
Czytaj sobie.
To jest, to jest cholernie trudne.
Strony. <laughs> No.
Ej, no weź! Tylko nie mogę rozpisać, to jest za trudne. Czekaj. Napisz, jaki jest twój... No wiesz...
Różowy.
Nie lubię. Dobra. Dobra. Do...
Dobra, ja...
Powiem, powiem lepiej. Czarny. Czarny. Na pewno czarny.
Twoje ulubione cukierki.
Haribo. I duże cuksy. W ogóle wszystko. Jaki jest twój telefon? Ty jesteś upośledzona? Jesteś zboczona?
<laughs>
Chcesz wiedzieć? Chcesz mnie, mnie zadzwonić telefonu i przeczytać, gdzie ja mieszkam? Nie. E, pustka. Ej. Ej, tylko tyle?
Tak, tylko tyle.
Ej, patrzcie, jak ona pisze, no!
To nie moje pismo.
No to kogo? Amelki?
Oliwii. No serio. Oliwia to pisała?
Nie, ty. Widać po twoim piśmie. Dobra. Widać.
Będzie Nic.
Co?
Dobra, zaczynamy.
H, H, LOL, B, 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 C, C, A.
Zaczynamy! Zaczynamy dzisiaj, będziemy robić...
Nie, będziemy robić to coś, co pani nam pokazała. Tak?
Nie.
Tak.
Nie, kobietko.
Dlaczego?
Bo nie.
A dlaczego?
Pokażę ci coś.
Będzie aparat.
Apart, no apart będzie.
Aparat. Aparat, tak? Aparat.
Mhm, aparat.
A o co będzie chodziło?
Wiem, wiem.
Hej. Hejo, dzisiaj będzie tak.
No to... To.
Hejka, dzisiaj mamy dla Was Best Friend Tag. Będziemy odpowiadać po prostu na pytania.
Dobra. Widzisz? Będziemy robić best challenge tak.
Co będzie? Tak, bez... Ale o co chodzi?
Tak, y, nie, będziemy mieć jakby takie tagi, ale napisano nam komentarze.
Tak? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? No ale na mnie też weź ekran, bo mnie w ogóle nie widać.
Widać cię, kobieto.
No to zobacz, czy mnie widać.
Coś pani.
Chętach po polsku.
Nie umiesz czytać.
Po polsku weź. Potrzebuję pytań na
Co?
bezstrań. Ona bierze pytania z internetu! <laughs>
To są komentarze, debilu.
Tak?
Tak.
A, komentarze. No fajne Lilo. To, to jest Stitch.
Dobra. Ja pisz, y, czytam.
Jaki?
Ja pierwsze czytam. Y, jaki jest, y, jak, gdzieś, jak i gdzie się poznaliśmy?
Poznaliście?
No,
No to tak, ja powiem, bo ja pamiętam. No dobra, no to tak. W przedszkolu robiliśmy takie obóz strażaka, bo ja byłam na ortopedię i każdy był mi zazdrościł, nie? No to ja się zapisałam. A ona też się zapisała, nie? I ona pominęła zerówkę. I szłyśmy akurat do tej samej klasy. No i poznałyśmy się. I od tej przyjaźni zawsze jesteśmy przy sobie w trudnych sytuacjach.
ale jesteśmy w, w gimnazjum teraz, sama się przyznaj. Mamy czternaście lat.
To znaczy, ty chodzi... Ej, właśnie. Ej, wiesz, że od razu... To znaczy, ja chodzę do gimnazjum, nie? Wiesz, że od razu po czwartej klasie z gimnazjum?
My razem. No, ale my chodzimy do gimnazjum, tak?
No wiem.
No, właśnie. Dobra. Teraz ty czytasz.
Aha, dobra.
Drugie.
Yy... Aha. Jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie?
Jakbyśmy z panią Elą.
Tak mi jej brakuje. A ty? Tak? Chcesz zobaczyć jej pismo?
Brakuje, brakuje mi, mi prezentów.
Właśnie.
No, ale teraz ty ile dostajesz ode mnie?
Chcę zobaczyć jej pismo.
Jestem wam zazdrosna, wiecie?
Dobra. Opiszcie siebie jednym słowem.
Opiszcie mnie.
Piękna, szalona.
Nie, nie, ja! Mm.
No ty mów, to pierwsza.
Szalona, wariatka.
Jedna, jedno słowo. Szalona, tak?
Nie!
Jedno słowo. Szybciej.
No ja...
Bo skończymy ten challenge. Trzy.
Dos...
Tak.
Najlepsze... No dobra. Seksowne. O.
Dobra, szalona.
Zwariowana. Dwie godziny później.
<laughs> Wymarzona praca twojej przyjaciółki. Twoja wymarzona praca to piosenkarka. Albo stripteaserka. <laughs>
Mam dwa do wyboru?
No.
A ty?
No nie, że twoja wymarzona praca, to znaczy, że ja mówię, jaką ty masz, y, twoja ulubi- wymarzona praca to jest na przykład stripteaserka.
A twoja?
No.
Lesbijka.
Nie. <laughs> Nie o to.
Widzisz? Ja uprawiam seks z chłopakami na zamówienie, a ja tam się rozbieram.
Ej. Okej. Dobra, na razie, cześć!
No, ale